Podczas 10. sesji Sejmiku radni województwa świętokrzyskiego zdecydowali o finansowym wsparciu wydarzeń kulturalnych w 2011 roku.
Główne dofinansowanie trafi dla organizatorów Dymarek Świętokrzyskich. No już niedługo, bo w trzeci weekend sierpnia odbędzie się bardzo ważna impreza dla regionu, jubileuszowa także w tym roku. I niestety organizatorom zabrakło pieniędzy zdecydowanie, a przy okazji otwierane jest także nowe centrum dymarkowskie i radni dzisiaj będą podejmować decyzję o dofinansowaniu w wysokości 80 tysięcy, czyli łączne dofinansowanie ze strony samorządu województwa tej imprezy wynosiłoby 100 tysięcy.
Jak zapewnia Jacek Kowalczyk, dyrektor Departamentu Promocji Urzędu Marszałkowskiego, udzielona pomoc finansowa podniesie poziom organizowanych wydarzeń kulturalnych oraz wpłynie na promocję regionu. Decyzją radnych zyskają także świętokrzyskie zabytki. Dotacja z budżetu województwa pozwoli na wykonanie prac konserwatorskich oraz robót budowlanych obiektów zabytkowych. Na ten cel przeznaczono aż 600 tysięcy złotych.
Zabytki są bardzo zróżnicowane, ale w zasadzie wszystkie zabytki, wszystkie parafie i także obiekty świeckie, które złożyły do nas wnioski, jeśli tylko spełniały wymogi formalne, otrzymały dofinansowanie, także 34 szczęśliwców otrzyma takie dofinansowanie.
Najwięcej, bo 80 tysięcy złotych otrzyma Kościół Rektoralny pod wezwaniem Zwiastowania Najświętszej Maryi Panny w Rytwianach w powiecie staszowskim. Środki będą przeznaczone na renowację tynków, ścian i sklepień oraz odtworzenie zabytkowych elementów w domu braci konwersów zespołu Pokamedulskiego. Dofinansowanie trafi także do Wiślicy. 39 tysięcy umożliwi prace konserwatorskie w krypcie Wiślickiej Bazyliki. Radni województwa uchwalili także program rozwoju bazy sportowej na najbliższe lata. Województwo świętokrzyskie w 2011 roku na jego realizację otrzymało z Ministerstwa Sportu i Turystyki limit środków w wysokości ponad 2 milionów złotych. 1 200 000 zostanie przeznaczony na budowę sal gimnastycznych w Imielnie, Królewcu, Janiku i Świętej Katarzynie, hali sportowej w Bilczy oraz boiska wielofunkcyjnego w Strawczynku. Pozostała część kwoty wesprze 3 nowe inwestycje.
Pierwsza główna to Centrum Sportowe w Staszowie, basen, hala, potężna inwestycja 24 milionów, otrzyma dofinansowanie w wysokości 500 tysięcy. Druga inwestycja także duża, blisko 7-milionowa, pierwsze kryte lodowisko w naszym województwie w Skarżysku Kamiennej, kwota 400 tysięcy i Centrum Sportu w Ćmińsku, gminie Miedziana Góra, 100 tysięcy.
Kolejne środki trafią m.in. do gminy Moskorzew. 16,5 tysiąca złotych umożliwi wykup nieruchomości, na której stoi Kopiec Kościuszki. Miejsce to upamiętnia bitwę pod Szczekocinami i walki powstańcze w okresie insurekcji kościuszkowskiej. Jednak od kilku lat kopiec leży na terenie prywatnym, co utrudnia jego ochronę.
Tak się stało, że właściciel prywatny odzyskał tą nieruchomość, zlikwidowano wszystkie Urządzenia, które upamiętniały to wydarzenie. Teraz chcemy pomóc gminie, tak aby my kupimy tą nieruchomość, gdzie stoi kopiec, natomiast gmina zrobi tablicę, uporządkuje, zrobi ławeczki tam, żeby mogły się odbywać uroczystości patriotyczne.
Moskorzew to nie jedyna gmina, która otrzymała wsparcie z budżetu województwa. Dotacje w wysokości 15 i 10 tysięcy złotych przyznano także gminie Raków i Górno. Środki te będą przeznaczone na ochronę bezpieczeństwa osób korzystających z zalewu Hańcza i Cedzyna. Podczas sesji podsumowano również realizację projektu sieci szerokopasmowej w województwie świętokrzyskim.
Zakończył się pierwszy etap, czyli wszystko sprawy związane z budowaniem studium, wytworzeniem i zrobieniem pewnych uzgodnień z Komisją Europejską został zakończony. W zeszłym tygodniu Ministerstwo Rozwoju Regionalnego przekazało całą dokumentację do UOKiK-u w celu dokonania notyfikacji pomocy publicznej. Jest to pierwszy z warunków takich już niezbędnych do realizacji, ale po zrobieniu wszystkich czynności przez nas.
Jak informuje Andrzej Sztokfisz z Biura Społeczeństwa Informacyjnego Urzędu Marszałkowskiego, obecnie zaczynają się prace związane z przygotowaniem postępowań przetargowych oraz powołaniem zespołu projektowego, a więc już realizacją projektu. Sam projekt ma na celu zwiększenie konkurencji dostawy internetu w regionie. Odbędzie się to poprzez udostępnienie operatorom prywatnym dostawy internetu, szczególnie w miejscach, gdzie obecnie nie ma takich możliwości. Sieć będzie przechodziła przez 100 gmin i obejmie swoim zasięgiem ponad 90% mieszkańców.